Witam was z tej strony Sabal, tak jak to mówiłem przy omówieniu aktualizacji dwadzieścia jeden kropka trzy. W tym miesiącu Gameforge wypuści nowe serwery. Proszę bardzo, znowu przewidziałem, że tak będzie. Jestem Top Analytics Man, chyba, tak się chyba nazwę. Będzie to jeden polski, aż dwa serwery tureckie. Dzisiaj sobie odpowiem na, na pytania, czy będę grał, na jakim zagram, czym będę grał, jeżeli zagram, ile wydam na kas, ile wydam kasy na item shopa na start, kto będzie grał oprócz mnie, bo więcej osób będzie. Oraz y, od razu mówię, że zapraszam was na Discorda, bo tam będziemy zakładać gildię, no i uczestniczyć w nowym serwerze. Jeżeli chodzi o Discorda, macie to w przypiętym komentarzu linka oraz w opisie, więc polecam używać, jeżeli też macie zamiar zagrać na y, nowym startującym serwerze. Więc przejdźmy do tych serwerów, moi drodzy. Y, Start serwerów rozpocznie się jedenastego marca o godzinie dziesiątej. Tyczy się to wszystkich serwerów, więc w tym samym czasie one wystartują. Jest to serwer Bałtyk, serwer Sems oraz serwer Dolunay. I są to serwery eventowe, więc wszystkie te rozpiski, które są wypisywane co miesiąc na ogłoszeniach na serwery eventowe, tutaj działają. Czyli macie dwa eventy od godziny szesnastej do dwudziestej, od godziny dwudziestej do dwudziestej czwartej, czyli każdy event trwa cztery godziny, jakieś tam dropy są z Metinu bossów, jakieś tam inne rzeczy lecą, jakieś yy, łowienia, różne rzeczy się dzieją. Macie to na Discordzie w rozpiskach eventowych wrzucone, jak, jakby kogoś to ciekawiło. Ale przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o tureckie serwery, tam macie eventy przesunięte, ale czym się jeszcze yy, wyróżnia ten serwer na tle innych? W sumie to niczym. Jest to po prostu nowy serwer, ma Battle Royale, ma event bossów świata, czyli taki e, boss, który pojawia się co osiem albo dwanaście godzin, już nie pamiętam. No i bijecie, e, bijecie go z ekipą, sam, samemu raczej nie, bo, bo raczej każdy ma do niego dostęp, ale bijecie go, nabijacie damage i top dziesięć damage'u dostaje tygrysie punkty, jakąś tam nagrodę gratisową. Nawet spoko są rzeczy na te tygrysie punkty, shopy offline, zmianki, dodania. Na start jest to moim zdaniem e, zajebiste. Przejdźmy e, dalej. Odnośnie serweru Bałtyku i, i umówmy się tak. Serwer polski siepały. Serwer polski, nikt tam nie pójdzie. Gadałem z czterema youtuberami z Polanda, mniej więcej, i nikt nie ma zamiaru grać na serwerze, na serwerze polskim. Dlaczego? Bo społeczność, jaka się wytworzyła wokół Polanda albo wokół nowych serwerów, które wychodzą na klaster wschodni, jest niewielka. Dlatego ja oraz inni youtuberzy postanowiliśmy, że pójdziemy na serwer turecki, który się nazywa Sems. Zaraz wam powiem dlaczego. Znaczy dlaczego Sems, a nie Dolunay. Pierwsza sprawa to Turcja jako społeczność to jest największa Baza graczy Metin dwa. Gdy się tam wchodzi, czujecie się jak za czasów dwa K dziesięć, dwa K jedenaście, bo tyle ludzi jest. Szkoda, że wypuszczają dwa serwery naraz, bo to się trochę podzieli. No ale biorę to, co jest. Dlatego ja wybrałem z innymi youtuberami serwer Sems. Oprócz mnie wiem, że zagra dwóch mniejszych youtuberów yy, oraz Zduniu, Jędrzej, ja. Być może będziemy zakładać gildię, być może yy, coś tam wymyślimy, jeszcze nie wiem, nie potwierdzam, ale na pewno oni tam e, zagrają, więc już jakaś ekipa się e, tworzy. Jeżeli, jeżeli chodzi o serwer Sems, jest to serwer eventowy, tak jak do Lunaj, tylko że eventy się dzielą na różne pory. Na serwerze Sems eventy macie od godziny bodajże dziesiątej do osiemnastej, czyli te serwery przesunięte macie o parę godzin od rana. Na serwerze Dolunaj macie od godziny dwudziestej drugiej do godziny szóstej. Ja jestem nocnym markiem, ale niestety ja wiem, że nikt tych streamów nie będzie oglądać, a jako że oni już wybrali Sems, to ja też pójdę na Sems. Dla mnie lepsze byłby Dolunaj, bo mówię, ja lubię grać w nocy, no ale walić to yy, wy, wybierzemy sobie serwer Sems. Po prostu se, eventy są przesunięte o parę godzin. Więc jak ktoś jest nocnym markiem, wybierz sobie Dolunaj, jak jest ktoś yy, normalnym graczem i gra od rana, wybierz sobie serwer Sems. Tyle. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma innych yy, możliwości. Nawet lepiej, że wybrałem Sems, bo Turcy między godziną dziesiątą a dwunastą mało ich jest, więc więcej metinów dla mnie i więcej można sobie podrobić. Tylko mówię, szkoda, że yy, wypuszczają aż dwa serwery naraz na Turcję, bo ta społeczność gigantyczna się podzieli na dwie. Szkoda, strasznie szkoda, ale mówię, biorę to, co jest, jest to serwer stały, oficjalny. Kolejną sprawą, yy, czym będę grał na starcie. Od razu zapowiadam stream przynajmniej dwunastogodzinny, może zrobię dwudziestoczterogodzinny na starcie, ale nie wiem, zobaczymy, jak mi się będzie grało. Moim planem będzie gra granie albo Bodym, albo Likanem, albo W P-kiem. Jeszcze zdecyduję to z wami na kolejnym streamie z Metina, przed startem, który będzie, i sobie pomyślimy. Jestem bardziej nad, nad W P-kiem, jeżeli to ma być moja stała seria i mam zamiar wejść na e, Sungmę, na ten nowy kontynent, no to wydaje mi się, że Sura w tym momencie byłby najlepszy, tylko że Body ma większy damage. Jeszcze właśnie nie wiem, co wybiorę, dlatego ja, ja nie mówię, że tak będzie, ale mówię, jestem bardziej przekonany nad Surą W P, tak w sześćdziesięciu procentach. trzydzieści wo-, wojownik Body, dziesięć Likan. Likan jest najsłabszy z tej ekipy, tylko że yy, najtańszy w utrzymaniu, jeżeli chodzi o księgi i, na starcie i tak dalej, nie? Więc, yy, więc to tyle. A ile chcę, będę miał zamiar załadować? Na razie za trzysta złotych załaduję, a resztę będę ładował, jak będą happy hour. Bo ja robiłem błąd na Tiger Ghostie, że ja ładowałem zawsze, jak happy hour nie było, a jak był, to mało ładowałem. Tak się akurat trafiało, tak trafiały dziwne dni. Więc mówię, na starcie w pierwszym tygodniu na pewno załaduję trzy stóweczki, a jak już będzie happy hour, być może jaki tysiąc, Ale nie więcej, w sensie to nie będzie seria jak Tiger Ghost, nie jestem aż taki bogaty, chyba że wy mi dacie, zapraszam, wiecie, żeby nie było, streamy będę miał. To może coś tam sobie więcej wpakujemy, ale mówię, na spokojnie, trzy stóweczki, może coś zmiksuję, może coś zrobię, jeszcze nie wiem jak będę grał, jakąś taktykę przyjmiemy, ale zobaczymy. Więc, yy, więc to tyle. Yy, odnośnie, odnośnie yy, wyboru między polskim a tureckim, to mówię, moi drodzy, ja, ja nie mam nic do administracji Polanda, nie mam nic do tej społeczności Polanda, ale fakt pozostaje faktem, po prostu każdy omija szerokim łukiem te serwery. I Rumuńcy mają gdzieś te serwery, i, i, i Polacy tym bardziej. Więc jeżeli chcecie grać na serwerze, gdzie jest pełno ludzi, gdzie jest społeczność, gdzie jest administracja i się tym serwerem zajmuje bardziej niż na Polandzie, to niestety musicie wybrać serwer turecki. Bo znowu będziecie mieli tak jak na Mintace chyba to się nazywał ten serwer tymczasowym, że tam było pięćset online, a ja na Al Nilamie grałem i tam było ponad, ponad pięć tysięcy. Więc od was to zależy, jak wybierzecie. Ale mówię, ja grałem na tureckich serwerach, mam największe doświadczenie ze wszystkich youtuberów, jeżeli chodzi o ten serwer, o te serwery, to polecam wam serwer turecki. Ale mówię, chcecie grać sami, wasz wybór. Więc pamiętajcie, przypominam, Discord, link w opisie, robimy społeczność, robimy gildię, decydujemy jakie królestwo, czym zagramy na, na, na najbliższym streamie. Oprócz tego e, serwer sems, godzina dziesiąta, czwartek, za tydzień się widzimy, stream przynajmniej dwunastogodzinny. Więc dzięki za oglądanie, pozdrawiam was Sabal, trzymajcie się i do usłyszenia na starcie.